W dzisiejszym odcinku absolutnie mój ulubiony Tak!
Już zaczęliśmy? <laughs> Okej, dobra, sorry.
Absolutnie mój ulubiony dziennikarz mobilny. Zajmuje się telefonami od lat, nie wiem od których. Kiedy był twój pierwszy film albo twoja pierwsza publikacja?
15 lat temu to było.
Mobzilla, człowiek, który każdy telefon miał w swoim ręku. Ale dziś nie o telefonach. Dziś zajmujemy się prezentami na święta. I wpadliśmy z Matim na bardzo ciekawy pomysł. Co jeżeli byśmy otworzyli dzisiaj jakiegoś mystery boxa, tak żebyśmy ani ty, ani ja nie wiedzieli, co się może w nim znajdować.
Elegancko, może być.
No to za nami znajdują się dwa pięknie zapakowane mystery boxy.
Wow!
Którego wybierasz z nich? Nie mam pojęcia, co jest w tym, ani też nie mam pojęcia, co jest w tym.
Dobra, to ja biorę ten.
To bierzemy.
Ale trzeba otworzyć jeden i drugi.
Nie spoiluj. Nie spoiluj.
Zastanawiałem się tak, bo czy ilość papieru świątecznego na jednym i na drugim ma jakieś znaczenie? I tak pomyślałem, że jak jest mniej papieru, to może być lepszy prezent.
Nie, ilość papieru to jest tylko tak dla kurażu, żeby przysłonić, bo w tamtym opakowaniu zrobiłem dziurę, jak wyrzucałem etykietę adresową.
Okej, dobra.
W Warszawie pojawił się bardzo viralowy automat, gdzie można kupić mystery boxy, które są nazwane zwrotami konsumenckimi. I w dzisiejszym odcinku pobawimy się troszeczkę, nie wiem, jakich słów mogę używać, żeby określić coś, co jest mystery boxem.
A, o to chodzi.
Może mystery boxy.
A.
I zobaczymy, czy za te drobne pieniądze, ile kosztowała każda z tych paczek, możemy wyciągnąć coś lepszego, niż jakbyśmy chcieli to kupić w sklepie.
Jest szansa, że tu będzie jakiś labubu.
Może pokażmy, ile tych paczek mamy.
Kurde, słuchajcie, to są jakieś takie mięciutkie rzeczy. Zobaczymy, co to jest.
Miejmy nadzieję, że jak używane, to niezbyt długo.
<laughs> To jest dziwne.
Jedna jest w ogóle różowa.
O, tak, rzeczywiście. Ty, ale to jest naprawdę fajna zabawa.
No ale tego jest trochę.
<laughs> Jest tego trochę rzeczywiście.
Jako ciekawostka, do formatu tego odcinka zainspirował nas Yoshi, który tych...
Jaki zainspirował? Ja już mówię, żeby to zrobić wcześniej, zanim Yoshi to zrobił. On zrobił to wcześniej od nas.
No ale w sensie, że wrzucił, no to...
No wrzucił pierwszy, ale to, na to wpadłem wcześniej.
Czy można w Polsce kupować <laughs> broń? W sensie...
I te paczki, bo ten automat jest praktycznie cały czas pusty, bo wszyscy je wykupują, zbieraliśmy przez jakieś 2 miesiące.
O, wow, nieźle.
A to odpakuj się jednocześnie.
To ja wylosowałem tą paczkę w takim razie i tu nie jestem w stanie stwierdzić coś w środku. Zakładam, że kubek. W ogóle ciekawostka, zobaczcie ten tekst. Jak to Mobzilla powiedział, marketing pierwsza klasa. I pytanie, czy jesteśmy w stanie tutaj trafić coś ciekawego? Wyobraź sobie w sumie na święta, jakbyś chciał komuś wręczyć takie prezenty, nawet nie wiesz, co wręczasz.
Mhm.
Gorzej, jak będzie tutaj coś plus 18.
Ty, trafiłem. <laughs> Haha, to chyba jest parasol rzeczywiście. Tak, to jest parasol. Z instrukcją obsługi, jak się otwiera parasol, słuchajcie. To jest znakomite. Jakiś taki podejrzanie gruby, czekaj.
Stary. Wow, no i to jest ładne.
Wow, a to jest taki ten. Ale... Ty, dobre, to jest rzeczywiście, w sensie z obrazkiem to jest parasol, no.
Ja natomiast dostałem to. Możecie spróbować zgadnąć, co to jest.
To jest jakiś taki, jakaś kokarda. Taka chyba na samochód możesz, wiesz co, w sensie sobie ją przypiąć. Jak komuś kupujesz samochód, nie?
<laughs> Ja pierniczę, wiesz co to jest? To jest rzeczywiście kokardka. Wystarczy to pociągnąć w ten sposób. Dobra, jeszcze. No i popatrzcie. Możesz wykorzystać to, co prawda to jest happy birthday napisane, ale możesz taką kokardkę wykorzystać, jak będziesz wręczać parasol swojej ukochanej. Bardzo cię proszę.
A to jest super, bo patrz, to jest w ogóle, na szczęście ten happy birthday jest tak daleko, że to można spokojnie tak tutaj i wiecie, i już będzie od razu na święta, nie?
Ale to jest tylko część mojej paczki, bo w drugiej części rzeczywiście jest to, co próbowałem ustrzelić, czyli... Nie.
Jest to pół miksera.
Dobra, to jest chyba najbardziej bezsensowna rzecz póki co. Ktoś chciał zamówić sobie dodatkowy kielich do swojego blendera, ale ja takiego blendera nie mam. Jedyne, co mi z tego pozostaje, to miareczka z boku i mogę sobie zrobić z tego kubek, jeśli będę tylko bardzo, ale bardzo tego chciał.
No ale fajnie, bo taki kubek właśnie, że możesz sobie odmierzyć, więc jakby jest elegancko.
O tej firmie i sponsorze tego filmu słyszał chyba każdy. Albo przynajmniej widział, bo obecnie prawie każdy streamer czy youtuber ma od nich fotel u siebie. Yumisu to połączenie Yume, czyli z japońskiego marzenie, oraz Isu, czyli fotel. A to model 2052 i to największy model w ich ofercie. Dedykowany dla wielkoludów, ludzi mierzących blisko 200 cm i o masie do 180 kg. No, jest dość spory. Poduszki są dwie. Jedna za głowę, natomiast druga jest pod lędźwie. Obie wyposażone w technologię Magnet Link, czyli po prostu magnesy. Dzięki nim można ustawić tą poduszkę tak naprawdę w dowolnej pozycji. Nawet tak. Tą pod lędźwie też można ustawić. Podłokietniki są 4D. Co to oznacza? Że spokojnie możemy je podnosić i opuszczać. Dodatkowo możemy je przekręcać na prawo, na lewo. Jeżeli nas to zachęci, to możemy je przesuwać do tyłu lub do przodu, a jeszcze jeden guzik odpowiada nam na wysuwanie prawo-lewo. A po co jest ustawienie do wewnątrz? Otóż jeżeli wyciągniemy sobie pada, to możemy wygodnie się ustawić i sobie po prostu grać. Takie wsparcie dla rąk. A co najważniejsze w przypadku tych podłokietników, to mamy blokadę w przypadku każdej z płaszczyzn, którą jesteśmy w stanie przesuwać, więc nic nam się nie usunie, a o tym zapomina dość sporo producentów. W kwestii siedziska wolałbym, żeby było ono troszeczkę większe niż to, natomiast wolałbym, żeby było troszeczkę większe, ale to jest kwestia preferencji. Natomiast to, czego trochę nie rozumiem, to po co ten rancik z boku? Nie wypadniemy z zakrętu. Chociaż nie przeszkadza, tak jak w przypadku przebitki z serii fotelowej. Natomiast Yumisu ma bardzo dużą ofertę foteli z różnymi siedziskami. I rozmawiałem z nimi przez telefon. Są tak pewni swoich produktów, że oferują zwrot do 100 dni, jakby nam coś na przykład nie pasowało, więc w sumie to jest dobra opcja. A jak boicie się o swój fotel, to ciekawo mają rozszerzoną gwarancję Yumisu Ultimate Care, gdzie po rejestracji mamy odpowiedź serwisową w przeciągu 24 godzin, mamy gwarancję rozszerzoną do 5 lat. Dostęp do części zamiennych jest od ręki, a nawet jak coś zepsujemy z własnej winy, to jest rabat na taką część zamienną minus 50%, co jest dosyć fajne. Wiecie, że wtedy jest gwarancja door to door? Czyli ktoś wam przyjeżdża i ogarnia fotel. To jest całkiem spoko rzecz. W sensie przy rozszerzonej nie wiem, jak to działa. Trzeba by było przeczytać dokładnie warunki. Jak chcecie się zapoznać, to przeczytajcie. Idę testować te fotele. A kto wie, może fotele Yumisu wprowadzimy do siebie. Który model uważacie za najciekawszy?
Link w opisie, bo promocje trwają do 22 grudnia.
Jedziemy dalej. Pierwszy i drugi różowy. O, patrzcie, jakie słodziakowe. Grzechotka.
Spodziewasz się czegoś w swoim życiu?
Nic nie wiem o tym.
Ja nie jestem pocieszony swoimi paczkami, bo patrz, Mati, co jest tutaj. Kolejna impreza, ja powinienem odpocząć i zrobić sobie troszeczkę spokoju.
<laughs> Ale wiesz, co jest super, patrz, jest malutki śrubokręcik.
Stary, my jesteśmy w takim wieku, że może to są jakieś znaki dla nas. Wybraliśmy różowe paczki i oboje dostaliśmy akcesoria dla dzieci. Ty masz grzechotkę, którą możesz się ewentualnie odstresować po pracy. Natomiast ja mam cały zestaw do baby shower, czyli mamy tło, <laughs> mamy balony i mamy jakieś naklejki.
Super.
Okej.
Czyli złap jedną ręką, ja złapię drugą.
Baby shower, tak, no, możemy sobie zrobić imprezę, tak, no. Ale to w ogóle ktoś robił kilka imprez naraz chyba, bo to jest baby shower, a to jest...
A to jest cały zestaw dla baby shower. Nie musisz niczego dokupować.
A, okej, dobra.
Dodatkowo mam jeszcze... Nie wiem, co to jest.
Książeczka jakaś?
Myślisz, że odwołali czyjeś narodziny?
To jest książeczka znak...
Popatrzcie, masz naklejki?
Pa.
Ja nie mogę. Tu są naklejki.
Wszędzie są naklejki. <laughs> Są książeczki z naklejkami.
Słuchajcie, jest nas tutaj trójka. Może sobie po jednej weźmiemy po prostu.
No, rewela, dobra, ja biorę, super, mi się podoba. W mojej paczce były jeszcze piękne poszewki na poduszki. Tylko trzeba mieć poduszki chyba w takim rozmiarze, więc jakby takie prostokątne poduszki trzeba mieć.
Poszewki już masz, połowa sukcesu już jest. Ja już nie chcę różowych.
Dobra, ja biorę teraz ten.
Największy?
Ja.
Ja już wiem, co jest w moim. W moim jest wężyk 3/4 cala do podpięcia pralki.
A skąd wiesz?
<laughs> Zakładam tak, no każdy musi strzelić.
Ty, to nie jest wężyk.
To nie jest absolutnie wężyk. Z każdą chwilą powątpiewam coraz bardziej w swoje możliwości poznawcze. Co to jest?
Co to jest? A, to jest chyba takie, że pompujesz, a później możesz na to rzucać, tak? Czy to jest banan? Tak.
Myślisz, że to było używane? Nie no, było zaklejone.
Nie, to nie. Pompuj swoje banany, ja zobaczę, co jest tutaj. To są kubeczki. Powiem ci całkiem niezłe, ja bym tu raczej coś wlał niż powiedzmy. A, okej, dobra. <laughs> Są przykryweczki do tego też, więc spoko. A, i okej, tak, i łyżeczki jeszcze do tego. A, okej, no w każdym razie dobra. Ziemniakowy prezent z całą pewnością jest ciekawszy.
Mam banana, tylko teraz powiedz mi, jak to jest toss game, czyli coś do rzucania, to my mamy trafić po prostu na tego banana?
Tak, że ty trzymasz, ale...
To czekaj, to trzymaj banana.
Dobra.
Jest! I patrz, te kółka są coraz mniejsze, jest coraz trudniej, żebym <laughs> wleciał kółkiem na twojego banana.
To ma bardzo memiczny potencjał, mi się wydaje. <laughs>
Ale poczekaj, to nie jest wszystko. Ja już uważam, że ten prezent jest lepszy, bo co to jest?
Tak, już wygrałeś, tak, już wygrałeś, tak. No. Czy to nie jest jakaś kwestia wędkarska?
Nie masz wrażenia, że po prostu tutaj wsypujesz ziarno, jak przylatują ci na przykład sikorki czy coś, to robisz...
Zabijasz sikorki?
Nie, łapiesz, łapiesz.
A po co miałbyś łapać sikorki?
Nie wiem. A wiesz że tu jeszcze mam coś? To jest pokrywka do garnka.
O, a ASMR.
To jest ciekawa pokrywka do garnka, bo sama rączka jest zrobiona z silikonu, jest cała miękka, a dodatkowo rancik jest zrobiony jakby pod różne wymiary. Mógłbyś zrobić sobie z tego maskę.
Albo używać jako pokrywkę.
No i oczywiście to też nie jest koniec, bo tutaj mamy wężyk.
Jest wężyk.
Tylko że nie 3/4 cala, nie mam pojęcia, do czego to jest wężyk. Nie wygląda, żeby był jakiś dodatkowo zbrojony, żeby był pod gaz, bo to było moje drugie.
Jest to wężyk w każdym razie. Można go używać jako wężyka.
Wężyka.
Flexible Garden Hose.
A, dobra, czyli że jakiś taki ogrodowy. To by się może łączyło jakoś z tym, nie? Może to też jest ogrodowe.
A jak się łączy to z tym? I jeszcze z tym.
Tak, i jeszcze z tym, nie?
Przejdźmy do kolejnej paczki. Ale Mati, patrzcie na to. To jest tak, jakbyśmy obrabowali stary Action.
U mnie najpierw jest woreczek, w którym jest łańcuch.
Miedziany, to miedź jest w cenie.
Zaraz zobaczymy, czy to jest ozdobny łańcuch, czy to jest łańcuch, który można nosić na szyi. Nie, jest to bransoletka? Chyba nie na moją rękę, wiesz, to w sensie, że...
Nie, to...
A chociaż nie, dobra, okej, spoko, no.
Mobzillo, czy wyjdziesz za mnie?
Klasa, czuję się, powiem ci tak, wiesz, w sensie...
Ale no jakbyś taki Don Mobzilla.
Dobra, zobaczymy.
Przychodzę do ciebie w dniu wypuszczenia nowego iPhone'a, czy poratujesz mnie ładowarką?
Dobra, a tutaj co jest? Ty, nie, no luksus. Tu są, słuchajcie, są to okulary jakiejś marki, której ja nie znam, ale ja się nie znam na okularach. To jest w ogóle fenomenalny prezent dla obu osób, które noszą okulary.
I pokręć teraz bransoletą.
Yeah.
Zobaczmy, co jest w moim opakowaniu. Będzie ciężko przebić tamten prezent. Natomiast pierwsze, przewód jack Jack 3,5 mm. Zawsze przydatne, warto mieć w domu. Natomiast to opakowanie z butelka filtrująca albo filtr dla butelki filtrującej. Zajebiście, wcześniej nie miałem blendera, teraz nie mam butelki. Ostatnim, tak, tak zwany klik-klak, czyli możemy otworzyć przepływ i możemy go zamknąć.
To jest korek do odpływu.
Jeżeli to mi będzie pasować, to zamontuję u siebie w łazience.
Okulary, słuchajcie, też są bardzo ładne.
I popatrzcie, jakby akurat było ci potrzeba czegoś takiego, to za to byś zapłacił pewnie ze 100 zł w jakiejś Castorami czy Leroyu. No, natomiast tutaj ile kosztowała taka paczka?
Pewnie tak.
Ze 3 dyszki?
Coś takiego, no.
Panie.
Następną.
Ja biorę miękką. To czekaj, pozwól, że ja otworzę teraz pierwszy i zobaczymy, co jest w środku. Otóż ktoś nie odebrał poszewki kola? Stary, to jest chyba jakiś namiot. Plandeka na żuka. Szkoda, że akurat takiej nie potrzebowałem. Ewentualnie to jest jeszcze coś innego. Ja zakładam, że to jest poszewka na materac. Jak są łóżka ekspozycyjne w sklepie, to takie coś zakładają, żeby ludzie butami nie psuli materaca.
Jakby ktoś czegoś takiego akurat potrzebował, to byłoby to świetne.
Jakby potrzebował.
Tutaj u mnie też jest coś miękkiego i jest jeszcze, bo jeszcze coś, no, to jest jakiś, to jest gratis, jakaś niespodzianka w niespodziance.
Chcesz zobaczyć, co jest w środku?
Dajesz to, otwieraj to, ja będę rozsznurowywał.
Wow! O kurczę, słuchaj, musisz to założyć.
Kolczyki.
<laughs> Nie, nie namówisz mnie! Nie, nie! To będą zabawki dla kota. Okej, dobra, a to jest co?
Mój dziadek zawsze mówił, niech mnie kule biją. A to jest...
Apaszka.
Bierzemy kolejną paczkę?
Ja chciałem powiedzieć, że z każdą kolejną paczką wyglądasz teraz bardziej jak cyganka.
Czekaj, czekaj, do tobie też taką paczkę zrobimy.
Jeszcze chwilę i zaczniesz nam wróżyć tutaj.
Może znajdziemy jakiegoś tarota. Czekaj, z ciebie zrobimy Rambo.
Słuchajcie, patrzcie, co mi przyszło na starość.
<laughs>
A, to jest, ja mam chyba to, co jest, słyszałem, że to jest to, co mówiłem wcześniej, to jest pistolet.
To jest pistolet.
A, to foam cannon to jest.
Będziesz mógł sobie umyć samochód, jak masz odstojnik do wody.
Ja. Myślałem, że to będzie tak, a nie tak.
Ja mam uchwyt do kubka. To wygląda, jakby sobie pracownicy, wiesz, otwierali te paczki, patrzyli fajne, niefajne, no niefajne.
Ty, taki uniwersalny. Ty masz ten chyba. A nie, no możesz wsadzić do każdego.
No tak, to możesz wsadzić na przykład do korsy, no bo wiesz, te cup holdery zazwyczaj w samochodach są strasznie płytkie.
A, okej. A, że na takie, czaję, na takie jakiegoś dużego kubaska.
Że masz mniejszy, wkładasz to i masz większy.
Masz wyżej w ogóle.
Na Stanleya.
No stary, tylko jeszcze Stanleya byśmy musieli znaleźć. A w ogóle tutaj ciekawostka, w zestawie jest jeszcze imbus, więc jest szansa, że tym imbusem można przełożyć cały ten kielich i przesunąć go troszeczkę do przodu, do tyłu, bo teraz jest przesunięty.
Nice, no. Dobra, okej, spoko.
Szczerze, to jest jeden z ciekawszych pomysłów na prezent tak naprawdę. Jedyne co ja bym zaznaczył, żeby otwierać takie prezenty nie u siebie, tylko u rodziny, bo nie chcecie większości z tych rzeczy zabierać ze sobą do domu.
Znaczy, jakby co, to nie jest prezent dla Mobzilli.
Tak, jakby co, ale jakby co, możesz je wszystkie wziąć.
O, wiesz, jaki był naprawdę zwrot akcji? Jakbyś mi powiedział, że to jest wszystko dla ciebie, weź to, Paweł. To, <laughs> nie, dziękuję.
Nie, to wszystko dla ciebie, weź to, Paweł.
<laughs> Dziękuję, dziękuję. Dobra, słuchajcie, co ja mam tutaj? Perfect Baby Gift Set, znowu coś dla dzieci. Podaj noża.
Jak ty będziesz otwierać, to ja pokażę, co ja mam. Otóż ciachaczkę do warzyw.
Jo, to jest fajne! Czy to są pieluchy po prostu? To są pieluchy, stary.
<laughs> Jeżeli chodzi o praktyczność, to zdecydowanie mój prezent wydaje się być bardziej praktyczny, bo tym możemy pokroić warzywa. Twoim nie.
Zdecydowanie pieluchami nie można pokroić warzyw.
Stary, do jajecznicy coś takiego. Ja nie wiedziałem, że coś takiego istnieje i że tego tak bardzo potrzebuję.
To jest naprawdę fajne. To jest coś takiego, co rzeczywiście można spróbować wykorzystać. Otwieramy powoli, dalej. Ja, ej, no to jest klasa, słuchaj się, patrz.
No nie, no piękne.
To dla każdej mamy albo babci elegancki secik.
Ty, ale to jest... Jeżeli to jest to, to podobno jest bardzo drogie niektóre.
No.
Jeżeli to są rzeczywiście kryształowe szkiełka,
Nie jest napisane, że to kryształowe, więc wątpię, żeby to było kryształowe. Powiem wam tak, nie jest to brzydkie. Takie raczej dla babci bym powiedział.
ja bym się na przykład z tego ucieszył, bo zamiast trzymać switche w opakowaniu, w takim słoiczku, no patrz jaki display.
No, dobre.
Ja wybrałem kolejny miękki prezent. To wygląda jak karton.
A, to jest secik stary na plażę, widzisz, kapelutek i torba, nie?
Jak mi?
Elegancko, no.
To jest jeszcze krawat.
Ile tu jest, słuchajcie, tych kolczyków, są w ogóle cały jest set.
Ziemniak.
Ty, bo ja to dalej mam na sobie, przestałem to czuć.
Tak, no.
Co sądzisz o takim noszeniu kolczyku?
<laughs> Wyjść tak na ulicę.
iPhone, iPhone.
Quiet Loop, co to jest?
To wkładasz do ucha i jak masz tam takie te, to ci się robi, że cicho i lepiej.
Są premium zatyczki do uszu.
Co ty gadasz?
Co to może być Nipis Skin? Ja się wiesz co boję, że to jest takie nakleić.
Czy to tak, to są chyba tak, to takie naklejki, które kobiety zakładają pod sukienki, które, tak, dokładnie, żeby nie było widać, w sensie.
Na sutki, no.
Bardzo praktyczny prezent. Co pani zamówiła jeszcze w zestawie? Okulary.
Oksy.
Do czytania.
O, a ja mam jeszcze tak, słuchajcie, to jest farba jakaś.
Pozwól, że spojrzę. Tak, Decor Paint.
Realistic Finish for Contemporary Floral Designs, czyli to jest coś do...
Ty to nie jest, a to nie jest jakaś żyłka po prostu? Sorry, że tak blisko, ale w tych okularach mało widzę.
Nie, mogę to otwierać bardziej, ale boję się to rozwinąć, bo będzie mieć tutaj 10 metrów czegoś plątają, czegoś tam się ponad.
10 metrów?
Nie mam pojęcia ile, ale...
Ja myślę, że nawet więcej tego będzie. A, ja wiem, co to jest. Możemy to otworzyć. Nie ma problemu.
No co to jest?
Jak robisz na przykład bukiecik dla żony, to to ma imitować wstążkę, ale zrobioną z liścia.
Wstążka.
A.
Ewentualnie jak kogoś nie lubisz, to możesz owinąć to... Ała, moje... Jak ja ostro widzę bez tego.
No, nie wiem.
<laughs> Czy występując u mnie na kanale czujesz się skrępowany?
Tak ten. A, o. Słuchaj, no to powiem ci tak, biorąc pod uwagę to, co tutaj dostaliśmy, to myślę, że no ze względu na zatyczki praktyczne chyba, nie? Okulary też praktyczne, ale ktoś musi mieć akurat taką wadę, a nie inną i bardzo dyskusyjny gust chyba. <laughs> Nie?
A przetestuj ziemniak jeszcze te.
Takiej wielkości nie mam, to nie wiem czy...
No.
Ja mam taki.
Chcesz, Mati? A tą ci dam.
Dzięki bardzo.
O, blink blink znowu.
Yeah!
Ty, ile tego tutaj jest w ogóle?
O kurde, to jest jakiś cały zestaw.
Dobra, to zacznijmy od tego. To są... Ja nie mogę. Kto w ogóle zakłada tego typu rzeczy na uszy? Stary, zobacz, jakie to jest ciężkie.
No, pasuje. Ja bym zakładał.
Przekuwamy?
No.
Którymś może być maszynka do robienia piercingu.
Piercingu.
Dobre.
I któryś z nas będzie to musiał przetestować.
Nie, ja się na to nie piszę. Ale słuchajcie, ja tutaj mam coś dla ciebie ewidentnie, bo tu masz bardzo dużo LEDów masz tutaj w tym studiu. Więc patrz, masz jeszcze więcej LEDów. A, <laughs> tak, no na miedzi.
To ci pasuje do bransoletki. Ja tutaj nie mam tego konwertera. Jak zobaczycie, tutaj jest 120 V, czyli jakbym to podłączył, to by poleciał po prostu dym. Więc żeby te lampeczki podłączyć, no to trzeba będzie albo zmienić zasilacz, co raczej nie będzie problemem, to jest 4,5 V, albo trzeba by było taki mały konwerter.
A.
Więc jak kupujecie takie rzeczy, warto na to spojrzeć, bo kiedyś spaliłem lampki za 600 zł.
To są dwa jakieś Pokrowce, pojemniki na coś, ale nie do końca wiem, na rower? Nie wiem, w sensie, do czego to może służyć.
Może to też są klipsy. Ajajaj, kurde.
Po mojej stronie mamy lampki, które nie działają w Polsce i dwa dziwne pokrowczyki, które do niczego się nie przydają.
A po mojej stronie mamy przeogromne kolczyki, które nie pasują mi do żadnego mojego outfitu, chociaż to niezły drip.
To jest smyczka dla obroża dla psa.
O!
Ale sztos.
Myślisz, że...
Do czego to może służyć?
Może to jest nawiązanie do poprzedniego prezentu.
Może też? W sensie...
Dwie cytrynki? Hej mała, to dla ciebie.
Hej mała, weźmiesz, pójdziemy na spacer.
Nie rozumiem. Chcesz tę bransoletkę przyjaźni?
O, no dajesz. No.
It's free. Welcome to my channel. It's free, it's free. Poczekaj, poczekaj. Daj tu na drugą rękę.
Dajesz, no.
To nie jest takie kurde złe.
I to raz w życiu naprawdę free, nie?
Jak czułeś się dotychczas staro, to teraz popatrz się. To jest nowy, świeży drip. Wygląda, jakbyś wrócił z jakiegoś festynu. Natomiast zobaczmy kolejną paczkę. Zostały 4 paczki.
Powiem ci tak, widać, że kto częściej robi zakupy, których nie odbiera. Kobiety!
O, jaka piękna księżniczka.
Mati, który chcesz kolor?
Będziemy jak te atomówki, tak?
Ty, dobre, no! Dobra, i słuchajcie, i druga rzecz to jest... O, ja cię, ale będę miał używanie teraz, no.
Ja natomiast dostałem koszyk. To jest koszyk, wiesz po co? Po to, żeby przez wentylację ci nie wchodziły ptaki do środka.
A to jest zestaw do wkurwiania rodziców. To jest absolutnie fenomenalne. Jak chcecie, żeby was wasi znajomi znienawidzili, albo rodzina, która ma małe dzieci, to kupcie im właśnie coś takiego. Wyobraźcie sobie małe dziecko, które siedzi i tak robi przez dłużej niż 13 sekund.
Albo jak masz sąsiada, którego nie lubisz, ustawiasz tego takiego bota, który tylko naciska.
Do czego jest to?
To jest do wycierania kurzu, stary. Tu wsadzasz taką rączkę i to się po prostu, wiesz, możesz zakurzować.
A, bo to jest z dwóch stron po prostu wtedy. Ale jak już wiesz o tym, to ja ci sobie spakuję to wszystko do koszyczka i ci dam, patrz.
Się wydaje. Dziękuję bardzo. <laughs> To ja ci dam się bawić moimi cymbałkami. Bo uważam, że cymbałki wygrywają, po prostu bez wątpienia. Umiesz grać?
Kurde, pana to.
Ej, zajebioza. Wiedzieliście, że ziemniak umie na skrzypcach i na gitarze i na cymbałkach też?
Wydaje mi się, że ta zabawka nie dostała żadnej certyfikacji, bo to jest zdecydowanie za głośne dla dziecka. Mimo że ma jakieś QC11, to jest chyba quality check, bo to mnie, osoby w moim wieku, która już nie powinna być aż tak podatna na te dźwięki, mnie uszy bolą.
Tak, no to jest przerażające. Mówię, to nie jest zabawka dla dzieci, to jest zestaw do wkurwiania ludzi. Słuchaj, mamy dwie ostatnie paczki i tobie dam tą, która wydaje się lepsza.
Wydaje mi się, że jest zrobiona w ogóle z dwóch elementów. Pierwszy z nich to... No nie, patrz, co tu pisze.
O, no naprawdę, gdybym, wiesz co, zrobił mystery boxa, w sensie kupił takie paczki ze zwrotów i dostał coś takiego, to bym stwierdził, że ej, nie było źle. To jest po prostu poduszka, wiecie, do spania w samolocie czy gdzieś tam w podróży, nie?
Tak, a to jest przerzutka do roweru Shimano Altus. <laughs> Na pewno byłby ktoś, kto by się z takiej przerzutki bardzo ucieszył. Jeżeli znacie taką osobę, koniecznie dajcie znać o tym w komentarzu. Jak to nie będzie iPhone, to to jest scam.
No.
How cable for original Xbox?
Nie będzie takiego jakiegoś wielkiego finału chyba.
Czy to nie jest z euro złącze na HDMI?
Nie, Eurozłącze trochę inaczej wyglądało, no.
To jest jakaś przejściówka z Xboxa po prostu.
Jakieś, może to jakieś mini.
Nigdy nie miałem Xboxa tego, więc...
No słuchajcie, w każdym razie nie kończy się to jakoś, powiedziałbym tak, z wielką pompą, to nasze otwieranie, bo przerzutka i jakaś przejściówka. Wybieramy najlepszy z tych prezentów, które żeśmy rozpakowali, to według ciebie, czy nie?
Ja mam.
A, dobra, to Mati wybrał. Ja wybieram salaterki, jednak mi się podobają, to jest fajny prezent. Tak. <laughs> Dobra.
No i każdy wybrał.
I chyba wiemy też, co wybrał ziemniak. <laughs> Tak.
No i dobra, to co, spakujemy ci to wszystko do jakiegoś pudełka?
Słuchajcie, wiecie co, może zróbmy tak, że mi to przechowacie, dobra? Ja se wpadnę tutaj jakoś tam, wiesz, bo nie mam ci miejsca w samochodzie dzisiaj po prostu, wiesz co, ja nie.
To wyślemy ci paczką.
Mówicie, że to są paczki nieodebrane, tak? Że to były...
<laughs> Nie, to ci zawieziemy nawet, jeśli potrzeba. Słuchaj, możemy ci zaoferować mystery box za mystery boxa, to już otworzyłeś, wiesz co jest. Jest szansa, że w tamtej paczce, która tematycznie pasuje kolorystycznie, jest coś, co może ci się bardziej przydać.
Uuu. Mhm.
Ale jeśli nie chcesz ryzykować, bo wiesz, co leży już w tym momencie na stole, to możesz wybrać te rzeczy.
To ja wybieram tą dużą paczkę. Bramkę numer 1.
Możesz się jeszcze zastanowić. Pamiętaj, zobacz na podglądzie.
Że może być ząg.
Zobacz, jak dobrze wyglądasz w tej bransolecie. Sama ta bransoleta może być bardziej cenna, zwłaszcza dla twojego outfitu, niż to, co się znajduje w tamtej paczce.
Mhm. Zaryzykuję.
Dobrze, że kupiliśmy więcej paczek ze zwrotów. Spróbuj zgadnąć, co tutaj jest.
O kurde, słuchajcie, to jest nie grzechocze, nie jest miękkie. Czy to jest Ecovacs do mycia okien?
Tak, zgadłeś! Wygrałeś tym samym zawartość tej paczki!
Rewela. To nie jest taki, wiecie, taki prosty Ecovacs, znaczy robot do mycia okien, tylko no właśnie coś takiego zaawansowanego.
Najnowszy ich model.
Ej, panowie, wykosztowaliście się.
Stwierdziliśmy, że szukając prezentu dla ciebie, głupio będzie iść w stronę mobilnych rzeczy. Chcieliśmy zobaczyć, czy będzie coś ciekawego ze zwrotów. Okazało się, że nie było nic. Czekaj, to zdejmę w ogóle, bo to... To jest jedna z tych rzeczy, która nas mocno zaciekawiła, bo wiemy, że masz duże okna u siebie w jednym z pokojów. Patrzyliśmy przez nie, więc wiemy o tym. I stwierdziliśmy, że po prostu zobaczymy, jak to będzie działać u ciebie. I wydawało nam się, że to będzie coś ciekawego, bo zazwyczaj masz do czynienia z trochę mniejszą, mobilną technologią. Natomiast to jest wciąż mobilne, bo się rusza, ale robi samo wiele rzeczy, do których człowiek nie jest stworzony.
To jest też świetny prezent, dlatego że ja testuję sobie różne smart home'owe rzeczy u siebie na kanale i robotów do mycia okien jeszcze nie testowałem, a chciałem, więc naprawdę to czytacie mi w myślach.
Czyli chcesz zrobić na ten temat odcinek?
Pewnie zrobię, tak myślę, że tak, no.
To i ludzie tego używają na przykład w jakichś wieżowcach.
To muszę sobie kupić wieżowiec jeszcze.
Tego nie ma w zestawie z naszym prezentem.
<laughs> Okej, dobra, za rok.
Od czegoś trzeba zacząć.
A ty masz jakieś okna, które możemy umyć?
Mam okna.
Nawet wszystkie możemy umyć.
Stary, mam tak brudne okna wszystkie, bo <laughs> 2 lata temu stwierdziłem, że umyję wszystkie okna w domu i wiesz co zrobiłem? Umyłem jedno i...
A, okej, dobra, całkiem nieźle. Nie, no słuchajcie, to jest konkretna maszyna w ogóle. Ecovacs robi fajne rzeczy, więc jakby nie miałem wątpliwości. Ciekawe, czy to jest na Windowsie.
<laughs>
O, już mi się przystało.
To już przysiewa?
Tak, no. Już, dobra, musi zostać. <laughs>
Normalnie podnosisz.
Co? Nie, <laughs> przystało się.
No a spróbuj podnieść.
Okej, dobra.
Teraz nie podniesiesz, teraz podniesiesz.
A, no widzisz.
Pa.
Wow!
I nie możesz. Co jest tam pod spodem? Są przystawki?
Ta jest wielka przystawa, no.
Ruszam?
Tak, tak, ruszasz, tak, tu się rusza, widzisz, tak.
Ale można kogoś zbambuzlować. Ty, dobre, przecież tam w środku jest woda i chodzi o to, żeby się to nie przewróciło.
No tak, to ma sens, no. A to się mieści tutaj, ta, słuchajcie, to taka część myjąca, ależ to.
Spróbujmy ją wyciągnąć w takim razie.
Ty nawet jest to środek już do mycia.
Uuu, nice.
Kurde, duży kawał okna możesz wziąć i... A, bo jakby ci odjechało za daleko, żeby się nie wywróciło całe. Ty, to jest przemyślane w ogóle.
Genialne. Genialne.
Mogę ci to wysłać po świętach, ja sobie okna umyję?
Spoko, nie ma problemu.
Stary, przecież to byś nawet... Wszędzie byś takie okna umył.
Ja się zastanawiam, a czy można było też tam umyć podłogi w takim <laughs> razie?
Ale w ogóle ciekawostka jest taka, że to jest, z tego co wiem, na akumulator.
Bo trzeba włączyć do prądu.
A nie, bo to jest z baterią, no racja, nie?
A.
Nie, no to jest, słuchajcie, konkretna maszyna. Dobra, słuchajcie, tak wolę chyba jednak to, nie?
Dobra. Natomiast konkluzja z tego odcinka jest taka. Czasami możemy wydać pieniądze na... No wydać tyle pieniędzy, co kosztuje ten robot i zostać z ogromną ilością rzeczy, które nie mam pojęcia, w jaki sposób zutylizować. Albo możemy wybrać jedną konkretną rzecz, która może posłużyć na lata i sprawić, że cała rodzina zbliży się do siebie, bo każdy, zakładam, że jeżeli pojedziesz z tym na przykład do rodziny, każdy będzie chciał zobaczyć, jak okna same się myją, jak technologia potrafi upraszczać nasze codzienne zajęcia, których po prostu nie robimy, których nie chcemy robić.
Ja jestem przekonany, że cała rodzina to będzie chciała do mnie pożyczyć ten sprzęt, żeby sobie umyć okna.
A ja już się zapisałem na waitlistę.
<laughs>
Jeździ!
No.
Widziałeś?
Wow.
Ty, powiem ci, że to jest całkiem spoko rzecz.
Ale nie psika na razie.
Może sobie mapuję okno.
Ale jak tak trzymałem go, odpaliłem i nagle zaczął jechać w dół. Ja mówię, spada, spada!
Nie jest nawet taka głośna.
To jest smart home, a nie dumb home.
<laughs>
A włącz tryb, żeby mył, a nie tylko sprawdzał okno.
Tu jest napisane trwa sprzątanie.
Ale nie wiem.
Nie, on już widzisz, patrz, psika już, myje.
Z przodu i z tyłu psika, no.
O kurcze. Patrzcie na to.
A patrz, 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 jaka jest różnica już no tutaj na dole. Pa, widzisz tu, jak ten raz przejechał już.
Genialne.
Ja jestem ciekaw, jak ocenisz tego robota w momencie, kiedy umyjesz wszystkie okna u siebie.
Też jestem ciekaw, zobaczymy. Natomiast właśnie doszedłem do, to jest chyba taki podstawowy problem z tego typu robotami, no bo niestety ramy trzeba sobie samemu umyć.
Myje się ramy w ogóle w oknach?
Myję się, myję się. Ty masz brązowe, to jest okej, ja mam białe.
Ty, a ja mam pomysł. Może kupimy Pawłowi drugiego, a ten zostawimy u nas.
Słuchaj, no co będziesz używanego brać?
Spoko, nie ma problemu.
No, ale nie domywam, trzeba jakąś aktualizację firmware'u zrobić.
Ale może będzie jeździł teraz góra dół jeszcze.
To jest pierwszy przejazd na stuwa.
Natomiast dla mnie najfajniejsze jest to, że cała ta stacja robocza jest po prostu przenośna i działa na baterię, a nie trzeba ciągnąć dodatkowo kabla.
Widać, że tutaj mało sprzątaliśmy.
Czekaj, co tam jest? Pajączek sobie zrobił miejsce dla siebie, co ty, Mati, chcesz. Ty, a to w ogóle wygląda jak taka mini pralka, nie?
Zwierzątka domowe macie po prostu i tyle.
Tak.
A ja w ogóle sobie kupiłem, wiesz co, takiego na Amazonie, jakby jakaś wyprz teraz, jakiego za, wiecie, 220 zł chyba, więc będę mógł porównać Rzecz bardzo tanią, wiesz.
Takiego robota myjącego okna?
Tak, ale tamten jest taki, wiesz, no to jest głupobot, nie? W sensie tam żadnej jakiejś smart funkcji nie ma chyba, to po prostu tak przykładasz i on tam se myje, nie? Ale ciekawe właśnie, wiesz, jak jest z jakością.
Jeszcze się cofa, żeby róg zrobić.
To jest jedna przewaga, już widzę tego robota nad tą większością tych takich tanich robotów tego typu myjących, bo ten jest kwadratowy, więc jest w stanie dojechać do rogów.
Tak. Dokładnie.
A większość z nich ma takie okrągłe pady i tymi padami rzekomo sprząta.
Ale to nie psika już. Ty, no z takimi to ja mogę myć okna.
A wiesz, kiedy będzie dopiero efekt? Jak go jeszcze z drugiej strony, wiesz, jeszcze ci umyje z zewnątrz, dopiero wtedy będzie efekt, no.
Tak, dokładnie. Pokażemy to okno względem tego. Umyjemy dwa. No pa, no tutaj jest widać, że tutaj już jest czyściej.
A tu? To znacznie, panie!
No, no.
Ale jak sobie zerkniesz, to teraz po tej stronie już też nie ma tych mazów, widzisz?
No i co? Dobry kawał robota. Good robot, dobra robota.
Nie sądziłem, że będę się jarał kiedyś robotem, stary.
To jeszcze do mycia okien.
Do mycia okien, no.
Teraz jest szansa, że te okna w tym domu będą po prostu czyste.
No.
W ogóle tutaj ciekawostka, w narożnikach tutaj są w ogóle kółeczka, czyli jak on się gdzieś tam otrze nawet, to to kółeczko kręci się, czyli rzeczywiście może dojechać zupełnie do krawędzi. Nie sądziłem, że to będzie tak dobrze działać.
Sprzątanie zakończone, słuchajcie, już mamy informację w aplikacji. Naciśnij, przyciskaj przycisk start na Winbot i zdejmij Winbota z okna.
Ocenka. Trochę smugów.
Stary, jak na okno, które nie było myte od tylu miesięcy. Lepszy ryc niż nic.
I tylko ten... Dobra, to puszczamy go po drugiej stronie.
No dobra, w takim razie do bardzo brudnej szyby przykładamy, przyciskam przycisk. Ty, człowiek się może nawet tego troszeczkę przestraszyć. Natomiast pierwsze wrażenie, różnica trochę jest, ale ta zewnętrzna szyba była przemywana przeze mnie tylko chyba za pomocą węża i to bardzo dawno temu. Ty, fajnie to wygląda. Widać tą różnicę. Teraz robot sobie przejedzie i rzeczywiście tego syfu troszeczkę ściągnął, więc okna będą czystsze, a przynajmniej jedno. Pawełku, pasjonujące to jest?
Proszę, słucham cię. Super w ogóle. Lepsze niż niektóre seriale, które oglądałem w życiu.
Wygląda jak glonojad z tej strony. Kółeczko dojeżdża do rogu, bęk! I wraca z powrotem, odbił się. Ale szmata się ubrudziła. To jest świetna rozrywka, jak tam na przykład Mati z Mobzillą sobie siedzą. Natomiast teraz, żeby go ściągnąć, przytrzymujemy i możemy go ściągnąć. Natomiast sama szyba, jakieś pojedyncze brudy ma, ale wygląda znacznie lepiej niż jak się przyglądniemy tej szybie. Więc ta szyba brudna, niemyta, ta szyba prawie czysta, myta. Jest lepiej. Tak więc ocena na sam koniec. Paczki?
Paczki 5 na 10 powiedział.
Dużo zabawy i dużo śmieci.
Tak.
A robot?
Robot na razie, tak po pierwszych przejazdach, które widzieliśmy, powiedziałbym 7,5 na 10, ale oczywiście proszę mnie nie tutaj nie uznawać tego za wiążące.
Ale miał trudne warunki.
Dokładnie.
Miał bardzo trudne warunki. Słuchajcie, wbijajcie na kanał do Mobzilli, bo niebawem będzie test tego robota, sam to obiecał. A oprócz tego zapraszam was do dwóch innych filmów, które warto zobaczyć z poprzednich odcinków, na przykład Adwentecha. To co, widzimy się za rok?
Widzimy się. Do zobaczenia.
Hello.